Dzień dobry, witam na konferencji prasowej przed sobotnim hitem kolejki PKO BP Ekstraklasy, w którym na własnym stadionie zagramy z Legią Warszawa. Z nami standardowo jest trener Dawid Szwarga. Panie trenerze, proszę o przedmeczowy komentarz, a następnie przejdziemy do pytań z sali.
Mamy w pełni świadomość tego, jakie uzyskiwaliśmy wyniki w ostatnich meczach i że te wyniki nie są satysfakcjonujące. W pierwszej kolejności nie są satysfakcjonujące dla nas i natomiast każda dobra drużyna, każdy dobry zespół wie, że najlepszym możliwym sposobem jest reakcja. Nie tylko i wyłącznie to jest część odpowiedzialności, czyli odpowiedzieć na sytuację, w której się znajdujemy i naszą odpowiedzią ma być podejście do tego spotkania. Mamy świadomość tego, że oczywiście w Legii Warszawa doszło do zmiany trenera. Jak ta zmiana trenera wpłynie na zespół, to się przekonamy. Każda zmiana szkoleniowca to są oczywiście plusy i minusy, bo to jest zawsze nowa koncepcja, nowy sposób gry, nowy impuls, nowa energia, ale też nowe zadania. My chcemy być przede wszystkim u siebie w swoim domu sobą na boisku, sobą, czyli drużyną, która z pewnością siebie, z przekonaniem realizuje wszystkie zadania na mecz, zadania zarówno od strony taktycznej, jak i od strony takich cech wolicjonalnych, czyli żeby rywalizować w każdym pojedynku, w każdej akcji na 100%. No i my jako sztab zrobimy wszystko, aby te dwa dni wykorzystać w taki sam sposób jak poprzednie dni, czyli przygotować zespół najlepiej jak potrafimy do sobotniego spotkania. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Prosimy o pytania. Tomku?
Panie trenerze, do tego meczu, tak jak pan powiedział, przystępujecie reagując, no ale moje pierwsze pytanie, reagując, ale jednocześnie pan przystępuje z kredytem zaufania, nie ma już spekulacji, jest prosta informacja, bierzemy odpowiedzialność wspólną i trener Szwarga prowadzi zespół. To jest taki plus dla pana mały, że nie ma tej niepewności, nie ma tych dywagacji potrzebnych czy niepotrzebnych.
Właśnie te dywagacje są, jak pan udowodnił. Ja myślę, że do tej pory przynajmniej było tak w polskich klubach, że wszelkie oficjalne zapewnienia o tym, że sytuacja pierwszego trenera jest pewna, okazywały się tylko zapewnieniami medialnymi. Ja doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że najbardziej mogę sobie pomóc sam, czy najbardziej możemy my sobie pomóc sami, po prostu wygrywając spotkania i zdobywając 3 punkty. To jest jedyny sposób na to, aby uciąć te dywagacje. Doniesienia medialne to jest tylko i wyłącznie informacja w mediach społecznościowych, a najważniejsze jest to, aby po prostu wynikiem przypieczętować taką informację, że faktycznie wtedy możemy czuć jako zespół, że ja jako pierwszy trener nadal będę prowadził tą drużynę.
Mówi pan reakcja, tą reakcją w końcowym efekcie będą zwycięstwa i oby one były w tych 7 ostatnich spotkaniach ligowych. Ale co jest przed tym, jak zanim wybiegniecie już na murawę, walcząc o punkty? Nad czym pan myślał, co pan najbardziej analizował, żeby ten końcowy efekt był taki, jaki pan zamierza, żeby był?
No zawsze przygotowując się do spotkania, analizujemy w pierwszej kolejności naszą grę w ostatnim meczu i mimo tego, że sztab Rakowa Częstochowa jest szeroki, to bardzo ciężko było nam znaleźć wytłumaczenie na stracone bramki w Radomiu, bo po prostu sposób tracenia tych bramek był, myślę, nie tyle kuriozalny, co po prostu ciężki do sklasyfikowania, bo to po prostu były duże błędy indywidualne. I podsumowując to spotkanie, też wskazaliśmy sobie dobre rzeczy, które były w tym meczu, bo kilka takich rzeczy też na dobrym poziomie było. Myślę, że zawodnicy mają w pełni świadomość tego, co musimy poprawić. Bardzo jasno i szczerze komunikujemy się z piłkarzami, jasno wskazaliśmy im rzeczy, które powinny ulec poprawie do najbliższego meczu, ale jasno też wskazaliśmy rzeczy, które na przestrzeni całej rundy po prostu muszą być utrzymane, a poprawiając te elementy, w których zawiedliśmy w poprzednich spotkaniach, jestem przekonany, że będziemy uzyskiwać dobre wyniki.
Jarku, proszę.
Jarosław Kak, Często Sportowa.pl. Przed meczem z Lechem trener Łukasz Włodarek opublikował wpis na platformie X, w którym napisał, że kryzys został wymyślony po meczu, że kryzys został wymyślony. Czy właśnie po meczu z Lechem został on szybko usunięty? Czy sztab szkoleniowy Rakowa po meczu z Lechem uważał, że ten kryzys został zażegnany? Jak się trener do tego odniesie?
<laughs> Ciężko mi się odnosić do wpisu w medium społecznościowego, który się pojawił i zniknął, tak? Bo nie wiem, czy on jest dalej.
Zniknął, znaczy no nie zniknął, ale został usunięty. No.
Nie widziałem tego nawet wpisu, więc chyba został szybko usunięty, skoro go nie widziałem. Ciężko mi się odnieść do informacji, której ja nigdy nie widziałem na oczy i która nawet nie wiedziałem, że istnieje.
Czy wyniki oraz sytuacja w klubie wpływa jakoś negatywnie na sytuację w szatni?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że zawsze staramy się z zawodnikami szczerze komunikować i to jest oczywiste, że lepiej się przychodzi do pracy po zwycięstwach niż po porażkach, ale część tego zawodu to jest właśnie umiejętne zachowanie się po porażce. Przyjść do pracy dalej z podniesioną głową, z energią, z wypiętą klatą do przodu i robić dalej swoją robotę. To jest część życia sportowca, że trzeba sobie radzić z porażkami, trzeba radzić sobie z sytuacjami trudnymi i wszyscy dobrzy sportowcy, dobrzy trenerzy z takimi sytuacjami sobie potrafią radzić poprzez myślenie o przyszłości, myślenie o kolejnych krokach, czyli podsumować jak najbardziej to, co się wydarzyło w przeszłości, podsumować jak najbardziej to, co nie funkcjonowało, ale potem jak się to podsumuje, to już iść dalej i myśleć o tym, co się wydarzy w kolejnym meczu.
No i czy Vladan Kovačević będzie gotowy na najbliższy mecz z Legią?
Robimy wszystko, żeby tak było. Czy tak będzie, to się okaże dopiero w sobotę.
Kamil, proszę.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałbym w takim razie dopytać, czy potrafiłby pan wymienić inne przyczyny, dlaczego po ostatniej rozmowie, po takim ostatnim posiedzeniu efekt był tak krótkotrwały i co zrobić, żeby tym razem tak nie było?
Teraz nie było posiedzenia, więc teraz już będzie inaczej. Natomiast to, że to, co się wydarzyło wtedy, to nie był efekt posiedzenia. Nie? To nie jest tak, że się spotkamy z zarządem i ktoś powie kilka ostrych słów i dzięki temu zespół będzie lepiej funkcjonował. Także wpływ na to, że drużyna dobrze funkcjonowała, miał przede wszystkim to, jak pracowaliśmy na treningach, jakie były odprawy, w jaki sposób rozmawialiśmy z zawodnikami. To miało największy wpływ na to, że zagraliśmy wtedy dobry mecz. I tak jak już mówiłem w poprzednich konferencjach, wszystkie te mecze, które się odbyły w tej rundzie, które są rozczarowujące przez pryzmat wyniku, czyli remisy bądź porażki, które się wydarzyły, to każdy ten mecz to jest inna historia i my w Radomiu nie mamy odczucia, że zagraliśmy słabe spotkanie. Nie wiem, czy kiedykolwiek w Ekstraklasie Raków stracił po prostu dwie bramki w taki, a nie inny sposób. Z drugiej strony były tam rzeczy takie jak kontrola faz przejściowych, czy sytuacje, które wykreowaliśmy, które były po prostu na dobrym poziomie i każdy ten mecz, tak jak mówię, to jest inna historia i należy do tego podejść analitycznie, żeby nie ulegać stereotypom. Stereotypom, czyli takim powielaniem informacji, ciągłym powielaniem informacji na temat danej sytuacji w drużynie, na temat stanu rzeczy. My do tego podchodzimy dużo bardziej szczegółowo. Wskazujemy zawodnikom oczywiście błędy, wskazujemy, co musimy poprawić. Sami szukamy błędów również, jakie my popełniliśmy jako sztab szkoleniowy. No i razem wspólnie podchodzimy z optymizmem do kolejnego meczu.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Pan Iwo, proszę bardzo.
Pierwsze pytanie dotyczy właśnie związane z tym meczem w Radomiu. Czy po meczu w Radomiu Michał Świerczewski kontaktował się z panem, czy to osobiście, czy telefonicznie?
Mamy kontakt codziennie właściwie od wielu, wielu miesięcy.
Jasne, to już całkowicie mi tę kwestię wyjaśnia. Natomiast druga sprawa, jak wygląda sytuacja zdrowotna Frana Tudora?
Tutaj też robimy wszystko, żeby Fran był gotowy na sobotę, ale też to będzie walka z czasem. Czy tą walkę z czasem wygramy, okaże się w sobotę o 20.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to za wszystkie dziękujemy. Przypomnę, że sobotnie spotkanie o godzinie 20. Wszystkie bilety na ten mecz już od kilku tygodni zostały wyprzedane. To oznacza, że w komplecie walczymy razem o zwycięstwo. Dziękuję, trenerze.
Dziękuję i do zobaczenia.